Chwała Bogu, bracia i siostry. Wiecie, przed chwilą śpiewaliśmy Zabierz mnie tam, gdzie miejsce najświętsze. I gdy siedziałem i słyszałem, słuchałem tych słów przepięknej pieśni, wiecie, myślę sobie tak, gdy Bóg ukazał się dla Mojżesza na pustyni, ta pustynia była to ziemia jałowa, nic tam nie mogło wyrosnąć. A mimo tego, gdy Pan Bóg ukazał się w gorejącym krzaku, mówi do Mojżesza: zdejmij sandały ze stóp, z nóg swoich, bo ziemia, na której stoisz, to miejsce święte. Drodzy bracia i siostry, ja chcę dzisiaj powiedzieć, że gdzie jest Jezus, że to, że jest Jezus tu na tym miejscu, to jest miejsce święte, bo Jezus Chrystus uświęca ciebie i mnie. Jezus Chrystus uświęca i to miejsce, na którym my dzisiaj jesteśmy. Chwała Bogu za to. Wiecie, ja miałem, żeby tu przyjechać, ja jestem wdzięczny Bogu tak naprawdę za to, że dzisiaj właśnie jestem na tym młodzieżowym e, takim nabożeństwie, zgromadzeniu, ponieważ miałem wczoraj, można tak powiedzieć, e, wielkie przeciwności, aby tutaj być wszystkimi wami. Tak fizyczne, ponieważ za bardzo nie było czym przyjechać, bo samochód nam się popsuł, jak i wiecie, duchowe. I to właśnie zwłaszcza te duchowe były jakieś takie czymś, co jakby tak przeszkadzało, co tak zniechęcało do tego, aby dzisiaj tu przyjechać. Ale wiecie, ja już jestem ubłogosławiony tym nabożeństwem, tym, że jestem pośród was. To, że jestem wśród dzieci Bożych, zgromadzenia ludu Bożego, duchowego Izraela, na tym miejscu, bo tutaj jest Pan, bo tutaj jest Bóg, który smutne serce, które serce roztargnione, On pociesza. On jest tym, który podnosi i daje radość i szczęście. I On jest tym, który daje pokój w twoje i moje serce dzisiaj. Jeśli ty przyszedłeś na to miejsce i otwierasz swoje serce, jesteś szczery przed Bogiem. Ja nie wierzę, że On nie przyjdzie do twojego serca. Ja wiem, że On przyjdzie i napełni. Ja wierzę, że On jest źródłem wody żywej i chce być błogosławieństwem dzisiaj na tym, na tej społeczności tak dla ciebie, jak i dla mnie. Chwała Bogu za to. On jest wielkim i żywym Bogiem. On jest potężnym Bogiem. Chwała Mu. Wiecie, swoją usługę chciałbym rozpocząć od tego, że jestem również przepełniony radością z tego, że widzę, jak młodzież, ja również z nimi razem, dzięki Bogu, mogę służyć. Wiecie, pewien brat powiedział, że młodzież to nie jest jakby przyszłość zboru. Młodzież to teraźniejszość. Dzieci są przyszłością. I chwała Bogu za to, że jest tyle braci, młodych braci, którzy mają tą odwagę, których Bóg zachęca do tego, aby stanąć tu przy, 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 na tym miejscu i zwiastować to, jak cudowny i wspaniały jest nasz Bóg.
I chwała Bogu też za rodziców, wiecie, oni są wielkim błogosławieństwem. Ja sam często tego nie doceniam, ale czasami tak w swoim życiu, w różnych sytuacjach człowiek się zatrzymuje i zaczyna myśleć, jak dzięki, dzięki Bogu, jaka wielką łaską są ci rodzice, którzy już od małego uczą, jak żyć, uczą, jak postępować, w jakiej sytuacji, jak należy się zachować. Szatan jest taki, że on bierze to, co jest Boże, przewraca i podaje w swojej formie. I dla młodych ludzi. Ale dobrze, gdy rodzice stoją na właściwym miejscu i mówią i uczą swoich dzieci już za młodu, już za młodego. Oni mówią i wpajają dobre rzeczy. Wiecie, kto dzisiaj może dać taką i, i naukę, dobrą radę, porady? Na przykład to jest złe, to jest dobre, to jest grzechem, a to nie. To jest błogosławieństwem Bożym. Rodzice powinni się tym zajmować i chwała Bogu, ja jestem wdzięczny za moich rodziców. Wiecie, jeśli tego nie będą robić rodzice, to wiemy, że szybko nauczy ich żyć ten świat. Że szybko dowiedzą się, jak żyć przez internet. Oni szybko dowiedzą się, jak żyć w szkole, od świeckich ludzi, na ulicy. Dlatego wielką łaską i dziękczynieniem jest w moim sercu jest to, że mam takich wspaniałych no, rodziców. Chwała Bogu. Dzisiaj chciałbym mówić na temat, tematem mojej usługi jest, kto jest twoim przyjacielem. Na ten temat chciałbym, abyśmy wszyscy się zastanowili, wiecie, w tym biegu, w tym życiu, jak jesteśmy tutaj na tym zgromadzeniu, pomyśli, pomyśleli tak w głębi swojego serca, kto jest moim przyjacielem. I wiecie, na początku dobrze by było odpowiedzieć sobie na pytanie, na czym polega przyjaźń, na czym polega relacja między dwoma osobami, które są względem siebie przyjaciółmi. Wiecie, jak załóżmy Dawid jest moim przyjacielem, ja chcę z nim spędzać czas. Dla mnie spędzanie z nim czasu jest radością. Dla mnie spędzanie czasu z taką osobą jest czymś wspaniałym. To nie jest tak, że my, że ja wtedy unikam kogoś, ale jestem wdzięczny Bogu za niego. I wiecie, i często nasza miłość w sercu, ona jest e, taka prosta pod względem e, tak pionowo, że my do Boga. A często ta miłość taka poziomo, ona jakaś jest słabsza. I my właśnie, jak usługiwał brat Kamil, często brakuje tej, tej wzajemnej takiej relacji, tego pokoju między sobą. I błogosławionym jest słowem to, co on mówił, bo pokój to jednoczy. My wiemy, że gdy są silne rodziny, wtedy są silne zbory. Wtedy inaczej wszystko wygląda. Jest błogosławione, gdy ludzie są razem w pokoju. O jak dobrze, o jak miło, kiedy bracia w zgodzie żyją. Chwała Bogu.
Wiecie, ja chciałbym przeczytać z Ewangelii Świętego Jana z piętnastego rozdziału, krótkie dwa wersety, ale wersety są bardzo takie błogosławione. Jest to Ewangelia Świętego Jana, piętnasty rozdział, dwunasty i trzynasty werset. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Większej miłości nikt nie ma nad tę, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. I wiecie, jest jeszcze jeden werset, to jest Jana trzy szesnaście, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ja wiecie, powiem wam osobiście, że im starszym jestem wiekiem, wiecie, tym bardziej widzę głębię tych słów. Tym bardziej doceniam to, co jest napisane w tym, w tym jak znanym i powszechnym wersecie. Że Jezus ukochał tak bardzo ciebie i mnie. Że On jest takim przyjacielem w stosunku do ciebie. Taką mocną więzią, miłością ciebie darzy. Że tego, który był błogosławieństwem, tego, który był ozdobą nieba, Syna Bożego, On oddał na śmierć za ciebie i za mnie. Wiecie, On umarł, abyś ty mógł dzisiaj żyć. On umarł, abyś ty był dzisiaj na tym miejscu i chwalił Boże imię. Chwała Bogu za to. On jest Bogiem wspaniałym. On jest Bogiem cudownym. On się nie spóźnia nigdy. Gdy mamy problemy, gdy mamy jakieś trudności w swoim życiu, On jest tym, który pomaga i wyciąga. Ja ostatnio przekonałem się o tym, że Bóg naprawdę On się nie spóźnia. My często patrzymy w swoim życiu, ręce się rozkładają i myślisz, już koniec, nie uda się, coś już się nie powiedzie. A przychodzi Jezus Chrystus do serca i mówi, ja jestem. Wiecie, pewnego razu stanąłem na kolana i zacząłem się modlić. I przez jakiś czas modlę się do Boga i po pewnym czasie Bóg do mnie przychodzi i mówi, ja słyszę Jego głos i On mówi do mnie, a ja na Ciebie czekałem. Wiecie, my często zaniedbujemy tego przyjaciela. Zaniedbujemy tego, który oddał swoje życie za ciebie i za mnie. Za ciebie, droga siostro, za ciebie, drogi bracie. Wiecie, yy, i to właśnie wracam do tego pytania, kto jest twoim przyjacielem? Czy twoim przyjacielem może są ludzie z tego świata?
Bo wiemy, że z kim się zadajesz, takim się stajesz. A może twoim przyjacielem wcale nie jest jakiś człowiek, ale twoim przyjacielem jest telefon, z którym spędzasz więcej czasu niż z Bogiem. A może twoim przyjacielem jest komputer. Wiecie, jest to rzecz dobra, ale źle, wy, źle wykorzystywana. Ona wnosi i złą rzecz. Pewien brat mówi taką rzecz, że na przykład oglądanie telewizji. On mówi, może to nie jest grzechem, że ty dużo siedzisz i oglądasz, ale ty przez to stajesz się obcy Bogu, bo ty zaniedbujesz relacje z Bogiem, zaniedbujesz modlitwę. Wiecie, modlitwa jest to jeden z głównych filarów życia chrześcijańskiego. Z tym, przez to my jednoczymy się z Bogiem. To, że my tutaj stajemy przy zborem, modlimy się. Wiecie, niebo jest otwarte i ja wierzę, że Bóg słyszy nasze modlitwy i słyszy nasze prośby. Często ludzie może szukają czegoś w swoim życiu i wypowiadają pewne słowa w modlitwie, ale one nie mają może jakiejś takiej rezultatu, nie wnoszą do twojego życia, do mojego życia, bo może często one są wypowiadane automatycznie, jak automat. Że często może one nie są wypowiadane ze szczerego serca, a Bóg chce szczerego serca. A Bóg chce, abyś ty stanął przed Nim na kolana i wołał i mówił: Panie, oto jestem. Oto moje serce jest puste, napełnij je swoją wodą, napełnij je swoim błogosławieństwem. Alleluja, remensentes. Boże Wszechmogący, chwała Tobie. Wiecie, pewnego razu w Biblii jest napisana taka historia, że szatan przeszedł się po całej ziemi i chodził i patrzył, obserwował ludzi, zachodzi do Boga i mówi: popatrz, a to jest chrześcijanin. On mówi, że jest twój. A popatrz, on ci czasu nie poświęca. Popatrz, a ten to już nawet zapomniał o tobie, on już swoim życiem żyje. Wiecie, i Bóg zastanowił się, pomyślał w swoim sercu i mówi: o nie, zaczekaj chwilę, popatrz, tutaj jest Hiob, on jest wierny mi. I my wiemy później, jak skończyła się ta historia, że mimo trudności i problemów on był wierny Bogu. I wiecie, i to jest pytanie, które nanosi do mojego serca, do mnie. A jak ty? Jakim ty jesteś? Czy kto będzie się dzisiaj chwalił twoim chrześcijaństwem? Kto dzisiaj pochwali się tym, że jesteś chrześcijaninem? Kto będzie za ciebie się wstydził? A kto powie, ja jestem, ja jestem jego Bogiem, a on jest moim dzieckiem. Halleluja.
Wiecie, gdy dla dziecka coś się powie, na przykład dla, dla małego. Ja wiem, mam dużo, czwórkę rodzeństwa młodszych, to wiem, wiem troszkę, jak, że, że to tak działa, że na przykład jak coś trzeba gdzieś posprzątać, wiecie, każdy w swoim życiu takim codziennym ma jakieś tam drobne obowiązki. I gdy trzeba gdzieś coś posprzątać, gdzieś coś y, zrobić, jakąś pracę w domu, to gdy ty mówisz, pójdź, zrób to, bo to tak trzeba, trzeba sobie pomagać, trzeba się jednoczyć, coś zrobić. I często to bywa tak, że no ja nie chcę, ja tego nie będę robił. I wiecie, i trzeba i się sprzeczać, i jakoś i, i do kłótni może dojść, i nerwy w to wchodzą czasami. Wiecie, ale ciekawą jest rzeczą to, że gdy dla małego dzieciaka powiesz, zrób to, idź tam posprzątaj, pościel łóżko, a dam ci, dam ci no jakieś pieniążki, załóżmy jakaś nagroda za to. Wiecie, i ja tak zobaczyłem i wspaniałym jest to, że dziecko, ono jak zobaczy, nagroda będzie. I szybko biegnie. I zrobi, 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 przyjdzie. No już zrobiłem. Gdzie nagroda? Wiecie, ja tak pomyślałem o tym, wiecie, nasunęło mi się tak na pamięć i chcę powiedzieć, a ile tutaj jest obietnic? A ile tutaj jest obietnic do ciebie i do mnie? Ile jest tutaj mowy na ten temat, że Jezus Chrystus, że Bóg przygotował ci wspaniałe miejsce tam w niebie. I On chce, abyś ty żył z Nim i w Nim tu na ziemi, wykonywał swoją pracę, był błogosławieństwem dla swoich bliźnich, siejąc pokój i miłość Chrystusową. Jedną z obietnic jest Rzymian, drugi rozdział, siódmy werset, w którym jest napisane: a tym, którzy przez trwanie w dobrych uczynkach dążą do chwały, czci i nieśmiertelności, da żywot wieczny. To jest, myślę, że jak przeczytałem ten werset i myślę sobie, gdy będę trwał w tych uczynkach, że ja muszę coś zrobić, wiecie, Bóg powiedział, że chce błogosławić nas. Jeśli my do Niego się zbliżamy, jeśli my w swoim życiu szukamy Jego błogosławieństwa, relacji z Nim, w modlitwie, wiecie. Ja mogę stać tutaj i mówić wspaniałe rzeczy. Ja mogę wstać i mówić coś, gdzie usłyszałem swoje przemyślenia. Ale ja uważam, to jest moje zdanie, że można wyjść śpiewać, można wyjść powiedzieć tu kazanie, ale naprawdę cenną i taką najważniejszą rzeczą jest to, jak ty stoisz przed Bogiem w modlitwie. Wiecie, jak ty stoisz przed Bogiem nie wtedy, gdzie cię wszyscy widzą i obserwują, ale wtedy, gdzie cię nikt nie widzi, nie widzi, gdy jesteś sam.
Jak jesteś z Bogiem? Jakie są relacje twoje z Bogiem? Wiecie, dzisiaj ja powiem, ty, drogi bracie, droga siostro, i ja, dzięki Bogu, jesteśmy we właściwym miejscu i o właściwym czasie. Jesteśmy na zgromadzeniu dzieci Bożych. Jesteśmy na zgromadzeniu ludu Bożego. Tutaj w tym zborze. Chwała Bogu. I stoimy przed wielkim i żywym Bogiem, który może dzisiaj dać wyjście z twojego problemu, który tak jak kiedyś, wiecie, świat się zmienia, moda się zmienia, polityka, gospodarka, ludzie się zmieniają, a nasz Jezus Chrystus, nasz Bóg, On jest Bogiem żywym i się nie zmienia. Amen. On się nie zmienia. On chce dzisiaj ci pomóc. Jak kiedyś przychodził i do trędowatego wyciągał swoją dłoń i go uzdrawiał. On tak dzisiaj chce uleczyć twoje zranione serce. Może zapomniałeś już, jak jest uczucie Ducha Świętego. Co jest, jak się człowiek czuje, gdy przychodzi Duch Święty. Gdy Duch Święty, Jego radość napełnia twoje serce. Może już o tym zapomniałeś, ale On stoi. I jak ktoś kiedyś pięknie powiedział, jak ty zrobisz do Niego krok, to On zrobi do ciebie dziesięć. I On dzisiaj stoi tutaj przed tobą i wyciąga swoją rękę i chce ci dać swoje błogosławieństwo, abyś żył, żył na wieki. I tak jak tu jest napisane w Biblii, czytamy, On chce dać życie w obfitości Ducha Świętego. On chce, aby twoje życie było w obfitości Bożej. Wiecie, osoby, są ludzie w tym świecie, którzy żyją swoim życiem i oni urodzili się w, jakby ptaki, jak w klatce się urodzi. On nie wie, on nie rozumie, co to jest wolność. A ty, jeśli zaznałeś w swoim życiu wolności i wiesz, co to jest, ale może jest grzech w twoim życiu, ale może w twoim życiu jest coś, jakaś rzecz, jakiś inny przyjaciel, który przeszkadza ci iść za Bogiem, który zawęża twoją ścieżkę, który co chwilę są kłody pod, przed twoimi nogami i przeszkadza ci to w tym, aby kroczyć za naszym Bogiem, za naszym Panem. On dzisiaj jest tutaj i On chce ci dzisiaj pomóc. On chce cię dzisiaj wyciągnąć z tego jarzma, które jest. Chce ci dać swoje lekkie i błogosławienie, błogosławione. Wiecie, wspaniałą łaską Bożą jest to, że ty i ja możemy być dzisiaj na tym miejscu. I ja proszę ciebie o jedną rzecz teraz. Nie zapomnij i nie gaś tego głosu Ducha Świętego w swoim sercu. Ja proszę ciebie, nie rób tak, nie odrzucaj tych myśli, które przychodzą do twojego serca. Jeśli Duch Święty mówi dzisiaj do ciebie, to wiedz, że dzisiaj jest wyjście z twojej, twojego problemu, z twojej sytuacji. On dzisiaj chce ci pomóc. Nie zostawiaj tego na później, bo jutro, jak wiemy, może już być za późno. A jak czytamy w Biblii, dzisiaj jest dzień łaski i dzień zbawienia. I dzisiaj On chce ci pomóc, dla ciebie i dla mnie, wyciągnąć z problemów, z kłopotów, z grzechu. On chce ci pomóc.
Pomódl się do Niego. Proś, szukaj. Ze szczerym sercem przyjdź. Wiecie, On ze szczerymi postępuje szczerze. Ważne jest to, czy ty wstajesz przed Bogiem i modlisz się do Niego i zanosisz swoje, swoją modlitwę ze szczerym sercem. Czy może tylko tak, o tak po prostu, bo tak trzeba. Jest to bardzo ważne. Chwała niech będzie Bogu Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Amen.